Witajcie na kanale Magda i jej świat. Jestem Madzia. To jest mój pierwszy odcinek. Dzisiaj y, zbudujemy domek z, y, z Lego. Już y, go wcześniej budowałam, więc są większe kawałki. Dostałam go na święta od y, Mikołaja. Pa- Jak dobrze pamiętam, to ta ścianka była tutaj, a ta tutaj. Obrócę. Czekajcie. O, tutaj wsadzimy. O, i tu jest dobrze. Ok. Teraz tutaj musimy znowu to odczepić. I znowu um, przyczepić. Jak, jak ten domek y, wcześniej złożyłam, to y, wydawał mi się y, bardzo fajny, bo w ogóle y, dało się y, różne tutaj rzeczy robić. I, i y, jest bardzo w sumie fajny, więc ym, spoko. O, i to jest taki pokoik. Tu mamy nasz, nasze ludki i takiego psiaka. To jest taki y, fajny nawet ten pokoik. To łóżko, słuchajcie, się otwiera. I tutaj ludzik może sobie usiąść. A tutaj Ta ścianka się porusza. Fajne, co nie? Ja tu zawsze sobie e, tak kładłam i na przykład, że jak przychodzi gość, to ma gdzie spać. <laughs> To co? Koniec naszego pierwszego odcinka. Pa!